Siema, jestem Asriel11 i to już drugi odcinek z naszej serii Minecraft Hardcore. I niestety tak się stało, że od razu na start będę musiał przyciąć trochę, bo już się noc zaczyna. Ale w poprzednim odcinku trafiliśmy na dżunglę. Wiecie co? Ja się podkopię. Na 4 bloki, bo mam takie coś mam. I bym mógł sobie na przykład w każdej chwili... O, patrzcie. Teraz będę na przykład wiedział, czy jest jasno i bym mógł sobie na przykład zobaczyć, czy obecnie jest ciemno. Spójrzcie tylko. Duży mózg czas. Dobra. I jesteśmy bezpieczni. No to co? Moje krótkie cięcie niestety musi być na start. A więc tak, widzowie, jesteśmy. Chciałem. Wezmę nasze rzeczy i idziemy. O kurde, ale przylagowało. Hello, Minecraft. Co się z wami dzisiaj dzieje? Ale no, może warto myśleć pozytywnie, przecież to tylko trochę lagów. Mamy jeden dzień, cały jeden dzień. Przypłyńmy na drugą stronę. O ile to będzie w ogóle jakaś... O ile to będzie w ogóle krótki jakiś oceanik. Na jakiś długi ocean. Jak znajdziemy wioskę, to będzie spoko.
Mam nadzieję, że tutaj to nie jest wysepka, tylko dosłownie jakiś ląd. To już mamy tego mnóstwo. Nie no, to nie zapowiada się, żeby to była jakaś super mała wysepka. Tylko normalnie wyspa i tutaj widzimy... O, owce są. Dla szarej owce nie ma żadnego przystosowania. O nie, no chyba was. Chyba sobie żartujecie ze mnie. Bo tam coś jest. I wydaje mi się, czy to są kolejne ruiny portalu? No, tylko nie chcę się aż tak... Nie chcę się popisać jak w poprzednim odcinku. Gdzie nie zauważyłem, że jeden blok to był płaczący obsydian. W ogóle złoto. Może sobie mam... Widać gdzieś skrzynkę. Skrzynka, skrzynka. Odzyskać powietrze trzeba. Woda jest. Ja nie chcę ryzykować zbytnio. W sumie. Ja bym może tylko wziął ten złoto i sobie poszedł. Jasna cholera, jest po 22. Gdzie jest moje żelazo? Ja sobie tarczę zrobiłem. Ja tarczę sobie zrobiłem. Żeby uniknąć śmierci. Jednej. No mogłem sobie wtedy kilo zrobić i mieć wtedy te złoto. Żeby w przyszłości mieć do netheru i nie szukać.
Może by mi dali jakąś wioskę, proszę? I jeszcze z kowalem. A, w ogóle zamierzam zrobić jeszcze jedną serię, gdzie będę znowu z Creative'a, tylko że tym razem będę budował miasto może jakieś. I to jeszcze na modach. Duża ta pustynia. Zresztą ja mam bardzo dużo. Strzelam lava poola. Ale nie ma jak zrobić portalu, bo nie ma jak zrobić wiadra. Pustynia to jest taki płaski troszkę często teren, więc może by dali mi w końcu tu jakąś wioskę. No to się już chyba zapowiada na koniec. Ruiny portalu! Ale ja mam szczęście! No, może nie znalazłem wioski. No, to nie jest może wioska, ale... Ruiny portalu już po raz trzeci. I to na powierzchni, no. Może, czyli to będzie raczej skrzyneczka. Mówiłem, że będzie skrzyneczka. Jest! Nie wierzę, jak mnie odratowali! Aj, karamba, złoto nie ma, a jednak jest złoto. Starczy na jedną sztabkę? Starczy na jedną sztabkę. Taki myk. Nie! Nie chcę mówić o tej akcji. O tej sytuacji. Że tuż... Że dzieliło mnie jakieś kilka pikseli, bym stracił save'a. I to już taki durny sposób i to na dopiero drugim odcinku. A jeżeli chcielibyście kolejny odcinek z Minecraft Hardcore, to zostawiamy 5 łapek w górę, ale nie obiecuję, że zrobię to za ten próg, bo zdarzy się może tak po prostu nie będę chciał nagrać hardcore, to będę w każdej chwili co nie może mi się zachcieć nagrać hardcore, tylko tak. Jeżeli byście dobili te 5 łapek w górę, to by było mi niezmiernie miło. Zostawcie też subskrypcję na kanale, jest to darmowe. A nie tak jak na przykład niektóre aplikacje, albo na przykład jakieś tam te sieci, które dają na przykład filmy takie jak na N, na A, na D. No, każdy wie chyba, jaki tam chodzi te takie, o co chodzi manerze. Ale tu jest ta pustynia. Już mam nazwę do odcinka i miniaturkę. No, wracając. No, subskrypcja na YouTube jest darmowa. Jeżeli i bardzo byłoby mi miło, może jakbyście kliknęli tą subskrypcję, bo to widać znak, że wam się podobają te moje filmy i po prostu kanał się wtedy rozwija. I kto wie, może nagram jakiś w przyszłości jakiś inny horror, a nie tylko Granny. Inny już ten. Las brzozowy. O Jezus. Parkour. Au. Teoretycznie starczy mi na nogawicę. Ale drip. Skóra i złoto. Akacja. Znaczy, akacje to są drzewa. Górka jakoś tak dziwnie znajoma. Nie, to nie jest jakoś dziwnie znajoma. Po prostu mi się przypominają jakieś stare moje save'y, ale i stare serwery. Takie dla przyjaciół i tak dalej. Up.
Ej, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym, żeby w Minecrafcie jak na przykład w Minecrafcie było takie coś, że w nocy nie można się odzywać, albo trzeba być bardzo cicho, bo inaczej moby podchodzą do dźwięku. Tak bardziej realistycznie. No i koniec dzisiaj było. Miło się nagrywało tego. Miło się nagrywało hardcore, a jednak nie. Nie wiem, jakim cudem to tak szybko minęło. Tutaj zakończymy odcinek na tym pięknym wschodzie księżyca. Następny odcinek z hardcora, czyli zaczniemy, kiedy już będzie dzień, bo naprawdę noc mogę przecież wycinać, chyba że będzie jakiś taki ciekawy moment. Dobra. Drugi odcinek z serii Minecraft Hardcore. Nara.